Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy w Fortnite, ale za każdego fraga zmienimy liczbę F P S-ów. Więc zaczynamy na...
Siemano widzowie.
No siema. A i właśnie z kolegą gramy. I ogólnie, jeśli wygramy, to... To nie wiem co. W sumie. Głupie pytanie. Raczej głupie. Co ja gadam?
Jeżeli zasubujecie nas, jeżeli nas zasubujecie, jesteście Sigma.
Nie, czekaj, nie mów ty, nie mów ty. Ja bym jeszcze was prosił, widzowie, o to, żebyście zasubowali i dali lajka, bo dla was to chwila, a dla mnie to jest bardzo dużo. No i wiecie, jak to jest z marzeniami youtubera.
A jeżeli dacie suba, jesteście Sigma.
Też tak uważam. Ale na tych trzydziestu F P S-ach się gra.
Potwierdzam. No, potwierdzam. Jeszcze jak.
A dobra, może mieć sobie wszystkie bronie.
No.
Tylko żebym w ogóle taką broń jeszcze znalazł. O, jest dobra, skrzyneczka.
Dobra, mam jakąś.
Leży? Dobra. Albo nie zrobimy za eliminację ten, duo. Bo wtedy to będzie za szybkie, dobra?
Leży jeden.
Dobra.
Powiększam F P S.
Czyli wyeliminowaliśmy duo, więc teraz mogę sześćdziesiąt F P S zbijać. O Jezu! Jak się pozmieniało!
No.
Ale, ale mi chłopie monitor szaleje.
Jeszcze jak.
Bo, ja, bo mój monitor nie jest do takich niskich F P S-ów.
Ten chłopek to chyba sam był.
Nie, bo ja jednego zabiłem.
A, okej.
I to pewnie był jego teammate.
Mam sztucera.
O! Dobra, to G.
Mnie zadaje pytanie, czy lecimy na Godzillę.
Nie wiem, czy, <clears throat> czy się opłaca, ale można spróbować.
No. Ja mam taktykę jedną.
Poczekaj.
To my jest Godzillą, ja czy ty?
Nie wiem, jak chcesz, nie?
Okej.
Może ty.
No, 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 no to no,
Albo ja, ja. Dobra, ja.
ja, bo umiem grać i wiem, jak, jak widzieć typów. A to jest bardzo dobre.
O, czekaj, pompa. Jakaś bambikowa. A no dobra.
Podjedź trochę na środek.
Dobra.
Na środek mapy trochę, to mamy większe szanse.
O Boże. Tragedia.
Prawo jazdy to kolega wygra w lejsach.
Matko, co tu się stanęło?
Dla własnego bezpieczeństwa to ja poprowadzę.
No, bezpieczeństwo przede wszystkim, wiadomo. Dawaj mi tego motora. Ja idę na motor.
A masz prawo jazdy?
W chipsach wygrałem, ale nieważne.
Okej. Dobra. Na razie tutaj kampimy na Godzilli.
Dobra, ja sobie wezmę auto. No i sobie czekamy. Ale już powinna być, mi się wydaje. Więc mogło się nie zrobić.
Chyba za pięć sekund.
Ej, ja chyba wiem, bo jak się w sumie respi King Kong, to chyba się ten Godzilla respi. Teraz może tak zrobili. Bo patrz, w tej rundzie się nie zrespił. O, czekaj. O nie, jednak jest, jednak jest.
O, jest! Jedziemy.
Dobra, ja idę po medalion tylko ten, bo on jest strasznie O P. No i żeby sobie typów pozabijać, nie?
Oho, dobra, będziemy na nią bić.
A w ogóle widzowie, taka ciekawostka, na tym polu nie działają <clears throat> shockwave'y. Dobra, jest. Czekaj, bo już jakiś...
Dobra, można na nią nacierać.
Już ktoś się mocno wali. Dobra, wychodzę na prowadzenie.
Kolce.
Ej! O kurde!
Uważaj! Nie!
Dobra. O, jest pompa.
Nice.
I to. No i to. Dobra, lecę gdzieś. Do tych ludzi.
Ja spróbuję na Godzillę.
O, skrzynka. Dobra. No nie, no czemu ta pompa akurat? No nie, choć nie, no nie, że nie to. Dawaj, dawaj, walimy go. On jest banditem, on jest banditem.
Bossa. Leży.
O, ale dał pompę.
Leży jeden z K B D.
Dobra.
Dobra, weź już, bo już wezmę.
U, nie, daj, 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 daj. Bo ja dobrze strzelam. Dzięki. A masz ammo może?
Dobrze. Dlaczego?
No do sztusera. O, co jest? Medalion!
Kto dostał?
Nie wiem. Ja tego nie biorę, bo to jest szczerze głupie.
No, totalnie.
Nie, to jest fajne, jak ktoś w boksie siedzi tylko.
Ta.
Ale dobra, mamy najbardziej O P medalion. Albo pewnie ten, co miał najwięcej damage'a, się wysypał.
Ta.
Z jego duo. Ja mam dalej takie normalne.
Apteczki potrzeba.
Dobra, mam, mam ten zrzut Godzilli.
Dobra.
W sumie to bardziej King Konga. Dobra, otwieram.
King Kong się nie respił.
Uuu. Fajnie. O, ale lagi mam. O Boże. Dobra. O, jest kolejny, to sobie idź. A ja pójdę na ten tutaj.
Żadnych fragów nie mamy.
Dobra, otwieram. No i znowu to samo coś. A tam co jest? O Boże, tak będzie mi łatwiej.
Nie wiem. Coś sobie.
<gasps> Albo dobra, bo w sumie mam legendarną broń.
A mama do sztucera.
Dobra, daj. A nie, leży tu, dobra. O, człowieku! Ej, ja mam full ammo. Ej!
Typy.
Patrz to. O kurde, ale bot ze mnie jest. Nie jestem tragiczny, człowieku. Z takim pingiem to ja nic nie robię.
Teraz katany może spróbuję.
Dobra, dawaj, możesz... O, no to że...
Ajajaj. Dobra, on, oni mają loła. Dawaj.
Poczekaj.
No i jest, no i G G ma katana jeden.
Dobra, wali ich drugi.
Dobra, jeden leży. Weź moją kartę kredytową.
Ja pierdzielę. Dostał. Raz. Oh my god, ale aim. Dobra, leży.
Take my credit card.
Czekaj, dobijam gościa. O mój Boże, nie, ej.
Dobra, uciekam po prostu.
Dostał?
Nice Sigma boy.
No on nie wychyli mi. Weź idź se sto ice. O nie, ej, bo dobra, bo ja matsu.
No ma white'a. Dobrze.
O, legendarny Railgun.
Dobrze. Greedy dawaj.
Ej, bo jest... Dobra, szczerze jestem takim botem w tą grę.
Ty, ciekawe co się stanie, jak zatańczysz greedy.
Trzem osobom. Jak coś, to wy widzowie tak nie róbcie.
Bo mieliśmy powiększyć.
A, właśnie. Ej, to ja o dwa razy powiększam, bo ja dwa teamy zabiję. No i teraz się gra płynnie, tylko ten internet jest po prostu niesamowity.
Ej, weź po coś.
Ja cię zaraz zrewajwuję.
Ja... Weź moje tamte auto.
Poczekaj. To jest to samo, co ja miałem.
Auto weź może jakieś.
Które? Nie ma tu nic.
No tam miało było.
O nie, tu się szogun zrespił.
O, tam masz.
Poczekaj.
O, po lewo masz.
Po lewo? O, jest faktycznie.
Tu.
Ej, tam jest w ogóle moje auto obok.
Tak.
To jest moje? Tak, to jest moje.
Tak. Ale lagi masz.
No dużo mam akurat. O, z auta nie mogę wysiąść, nie? Nie no.
Typa ci strzela.
Widzę.
Nice. I rebootuj.
Dobiję go sobie.
Dawaj.
O Boże, czekaj. Dobra, trudno. I tak mnie nie wolno.
Dobra, restartujesz i ja idę po tamten loot.
Dobra. Bo tam jest dużo lutu ogólnie. Dobra, zrebootowany jesteś.
Nice.
Mhm. O Boże, nie, ja z takimi lagami to ja człowieku dubla nie umiem zrobić. No czy to, Boże. Dubla się nie da, nie da się nic postawić.
Ja też mam, ja też mam lagi.
Jest naprawdę świetny internet. Uwielbiam taki.
Nie, ej, dobra, bo mnie duo podjeżdża.
Ja też mam lagi, więc mamy problem.
Dobra, ej, no tak, bo ja mam medalion Godzilli, nie?
Zdarzyło się awaria, widzowie.
Więc ja mam O P. A, to już chyba wiadomo, dlaczego każdy o nas wie.
Czemu?
No, medalion.
No.
No, do, ej, dobra, jak oni mają impulsy, to i tak im nic nie istnieje. Bo to impulsy przecież.
A masz pinsy? Potki masz?
E, trzy, co?
Potki.
Nie mam, ale tu leżą. Ale tam.
O dobra, są.
Tam są typy. Człowieku, dobra, ja uciekam stąd.
Latające auto. Latające autko, guys.
Dobra, mama.
Ty, latające autko.
Myślałem, że tu jakaś Ice Spice stoi, nie? Ale by była beka. Nie, no G G.
Mamy top jedenaście.
Ja typów mam.
Top osiem. Czekaj. Bo oddaliłeś się ode mnie.
Leży y, dwa teamy. No to dobra.
I klatki powiększ.
No już powiększyłem. Niepełne dwa teamy, ale przymknijmy oko. Najwyżej widzowie powiedzcie, że to się nie liczy. Napiszcie w komentarzach, że no co to ma być, nie? No to po prostu wtedy tego nie uznamy.
Czekaj.
Jest apteczka. W sumie co ja gadam? Powiedzcie, nie? Ja nie wiem to. Ja nie myślę. Uważaj! A to ty do nich walisz, Drake'a. Ja myślałem, że to oni do ciebie walą.
Dostał dziewięćdziesiąt.
Ja tam lecę. Jest, mam go.
Dzie- Krak, krak.
Leży.
Nice.
Top trzy widzowie.
Top cztery.
A, top cztery.
Bo jest pew-, czyli są dwa solo. W takim razie.
O, knaga. Będę je używać do rotate'u. Ale jeżeli nie dam rady bić się z typami, to po prostu ją użyję.
Co ja gadam? Ja w ogóle liczyć nie. Jest sześć osób, są cztery teamy. No tak, to są dwa solo, to faktycznie mam rację.
Weź poczekaj.
Szczerze, ten medalion Godzilli mnie uratował.
Jeszcze jak?
Opa!
Jak to się stało?
Dostałem bombę. Kogo zabij, proszę cię.
Mam mało.
Uważaj.
Oj, oj, oj.
No dobra, to widzowie, to będzie na tyle dzisiaj.
Oj, oj, oj. Dobra.
Narka, kolanko się nie ma. Nie wiem, co gadam.
Nara.
No.